Witam serdecznie. Postanowiłem przygotować taką małą powtórkę z Market Replaya, czyli z tego narzędzia w NinjaTraderze, które pozwala na odtwarzanie historii i zawieranie na tej historii transakcji w celach treningowych głównie, bądź też w celach sprawdzenia pewnych koncepcji inwestycyjnych. Robię to m.in. na prośbę jednego z kursantów właśnie szkolenia NinjaTrader na Forex. Myślę, że będzie to pomocne dla wszystkich osób, które chcą w jakiś sposób praktycznie bezkosztowo pobawić się na danych historycznych. Umożliwia to dużo szybsze sprawdzenie pewnych koncepcji, bowiem ten czas historyczny można odtwarzać w trochę przyspieszonym tempie, a nawet nie trochę, bo można to tempo regulować dość swobodnie. Pisałem, jak mówię, o tym artykuł kiedyś. Dzisiaj pokażę to w formie filmu, dlatego że czasem same screeny z ekranu być może nie w pełni oddają to, co należy zrobić, aby wszystko działało poprawnie. Zauważ teraz, że jestem tutaj połączony w tym momencie, mam połączenie aktywne z Kinetikiem w czasie rzeczywistym. Grunt to być połączonym z jakimkolwiek dostawcą danych. W MB Trading możecie zdobyć kwotowania forexowe bezpłatnie, w Kinetiku są one płatne. Natomiast nie ma znaczenia to, jaki to jest dostawca, może to być każdy inny dostawca danych, który jest kompatybilny z NinjaTraderem. Jeśli jesteśmy połączeni, musimy do takiego market replayu ściągnąć sobie dane. Niestety jest tak, że te dane ściągamy na każdy dzień z osobna i dla każdego instrumentu z osobna. Ja teraz pokażę, jak to zrobić. Klikam File, Narzędzia, Utilities i mam tu coś takiego jak Download Replay Data. Jeśli ja to kliknę, to pojawia mi się właśnie z jakiej listy instrumentów wybieram. U mnie defaultowa lista to jest ta lista instrumentów forexowych, nazwa euro-dolar i z kiedy ja chcę te kwotowania. No powiedzmy, że ja chcę je z ostatniego piątku. Tak? Klikam. W tym momencie tutaj w prawym dolnym rogu widzę, że dane się pobierały i już skończyły się pobierać. Jeśli ja mam je pobrane, to żeby przejść do tego trybu odtwarzania rynku, to muszę rozłączyć się z aktywnego połączenia czasu rzeczywistego, czyli wchodzę w File, Disconnect i rozłączam to połączenie z Kinetikiem. Tak, w tej chwili nie mam żadnego aktywnego połączenia. Żeby teraz skorzystać z tego, co ja przed chwilą sobie przygotowałem, czyli danych dla jednego dnia, klikam File, Connect i tym razem łączę się nie z Kinetikiem, a łączę się z połączeniem tej powtórki rynkowej, czyli Market Replay Connection. Widzę, że pojawiło mi się coś, co przypomina odtwarzacz filmów, coś takiego. I jeśli nacisnę play, to rynek zacznie iść. Tutaj wybieram datę początkową. Przypominam, że ładowałem dane z 6 lipca i wybieram ten dzień.
I wezmę do 7, to jest sobota, <clears throat> ale on właśnie od tego momentu będzie mi szedł. Ja nacisnę teraz play. Widać tutaj, że jest napisane replay, jednokrotna prędkość, 6 lipca 2012, godzina 6:00 i sekundy lecą. Nie mam oczywiście wykresu. Wykres otwieram tak, jakbym to robił normalnie. Ja może przesunę troszkę to okienko w dół, żeby ono nam tu nie przeszkadzało tymczasowo. Więc biorę plik, nowy, wykres. Chcę euro-dolara. Niech to będzie euro-dolar jednominutowy. Mogę od razu nałożyć jakiś layout. Klikam OK. I ten wykres mi się otworzył. Ja pozwolę sobie go przenieść na ten monitor, na który mamy tutaj pogląd. Tak? Jest wykres. I on się tutaj nam będzie poruszał. Jeśli kliknę tą strzałeczkę, te dwie strzałeczki, które oznaczają przewijanie, tak, na wszelkiego rodzaju odtwarzaczach, to zobaczcie, że zwiększa się ta prędkość tego replay. Teraz jest dwukrotna prędkość, trzykrotna, cztero, sześcio i tak dalej, i tak dalej. Tak, także można ten rynek puścić naprawdę szybko. W momencie, kiedy ja wciskam play, powraca on do tej pierwotnej prędkości. Najważniejsza rzecz to jednak nie to, żeby sobie puścić ten historyczny rynek i żeby on sobie gdzieś tam leciał, ale najważniejsza jest tutaj możliwość zawierania transakcji na tym koncie replayowym. Więc jeśli ja tutaj uruchomię Chart Trader, czyli możliwość otwierania transakcji z wykresu, to pojawia mi się paleta możliwych do realizacji zleceń. Tak? Tu mam domyślną wielkość pozycji i jest to 0,1 miliona, co w przypadku Forexu jest po prostu jednym standardowym lotem. Taki jest jeden lot w większości platform. I mogę na przykład kupić po cenie rynkowej albo sprzedać. Tak? Mogę też z wykresu otworzyć jakieś zlecenie oczekujące. Mamy zlecenia oczekujące. Także mogę to wszystko, co mogę zrobić w czasie rzeczywistym na działającym normalnie rynku. Z tym, że tutaj mogę sobie przyspieszać te momenty, kiedy na przykład nie pojawia się dla mnie atrakcyjna sytuacja rynkowa. Mogę też po wejściu w transakcję przyspieszyć, żeby zobaczyć szybciej, jaki będzie jej finał. Dzięki czemu testowanie roku nawet na takich słupkach jednominutowych, jakie mamy tutaj, jakiejś strategii, może zająć, i nauka jakby tego, może zająć dużo mniej czasu. Na przykład 2 tygodnie solidnej pracy, kiedy do tego przysiądziesz, kiedy najpierw załadujesz sobie dane dla danej pary walutowej, dla danych dni. Możesz sobie taki rok przygotować, z niego będziesz mógł wielokrotnie korzystać. Natomiast to zawieranie transakcji pomoże Ci wyćwiczyć pewne zachowania, tak? Powiedzmy, że ja teraz sprzedam Tu mam wynik w pipsach, ale gdy kliknę na to, to pojawi się wynik w kasie, pojawi się wynik w procentach. Tak? Mogę zostawić ten wynik w pipsach, mogę przyspieszyć ten rynek. Może przyspieszę go jakoś tak, żeby tu coś się zadziało. Widzimy, teraz słupki powstają jeden za drugim bardzo szybko. Tak, nie ustawiłem żadnego stop lossa, nie polecam do realnych zabaw. Natomiast tutaj chcę pokazać istotę działania tego narzędzia, które wspiera tak naprawdę naukę. Naukę, trening. Tak, gdzieś ta cena sobie idzie, coś się dzieje. Ja mogę zamknąć tą pozycję teraz. Coś tam się pojawia. Ja mogę jeszcze raz sprzedać. Sprzedane. Powiedzmy, że tym razem zamknę na stracie. Mogę jeszcze raz sprzedać. Powiedzmy, że zamknę. W każdej, tak jak mówię, chwili ja mogę sobie ten rynek przywrócić do normalnej prędkości. Sprzedam jeszcze raz. Mogę włączyć, poczekać, zobaczyć, co się będzie działo. Przyspieszyć. Jeśli ta sytuacja mnie interesuje, chcę poczekać szybciej, chcę zobaczyć, jaki będzie finał mojego zagrania. Powiedzmy, że to niezdecydowanie rynku nie za specjalnie mi się podoba, więc przymykam wcześniej pozycję. Tak? Ważne, żeby nie klikać tak sobie, tylko mieć jakieś motywy rynkowe. Ja w tym momencie chcę pokazać pewną istotę tego narzędzia. Mogę włączyć zlecenie sell stop, czyli będzie to zlecenie oczekujące w tym miejscu, gdzie kliknąłem. Jeśli cena tu dotrze, to to zlecenie wejdzie. Ja przyspieszę rynek. Jeśli uważam, że po przebiciu tego poziomu cena podąży w dół, to zlecenie sell stop w tym momencie może mieć zastosowanie. Ja to zlecenie mogę z wykresu przesunąć. O, nie zdążyłem przesunąć. Tak, cena idzie w tą stronę. Powiedzmy, że zamykam.
Widzę, że się przebiło. Mogę na jakimś czubku korekty spróbować jeszcze raz sprzedać. Tak, widzę, że rynek dziwnie się zachowuje, już się może wygasza. A może nie, zamknę. Włączę normalne tempo. Włączę normalne tempo, dlatego żeby ten rynek już sobie leciał. Chciałbym pokazać, co się tu dzieje teraz. Jeśli wejdę sobie w Account Performance i wygeneruję sobie z tego właśnie dnia, z 6 do 7, tak, to pokażą mi się statystyki. Tak? Czyli ja w sumie jest to 490, przy tej wielkości pozycji dla euro-dolara to wiadomo, że jest to 49 pipsów. To wszystko jest tu przeliczone na konkretne statystyki. Profit factor 4,5, skumulowany zysk, maksymalne obsunięcie, jakie się pojawiło w trakcie, jaka skuteczność, ile transakcji na plus, ile stratnych transakcji, tak? Czyli wszystkie statystyki są z automatu dla nas wyliczane. Mało tego, jest podział na trady na pozycje długie i na pozycje krótkie. Nie musimy tego sami obliczać, program za nas to obliczy. Średnia ilość trade'ów na dzień, to wiadomo, tylko jeden dzień był i było ich 6, to tyle pokażę. I robi też taką projekcję, jeśli każdego dnia trady wyglądałyby w ten sposób, co tutaj, z takim ryzykiem, z takimi wynikami, to prognozuje również na podstawie nawet kilku dni pewne właściwości, które mogą nastąpić w przyszłości w skali miesiąca, tak? Profit per month. Także to jest taki dodatkowe narzędzie, możemy to obejrzeć na wykresie. Możemy obejrzeć poszczególną egzekucję zleceń. Możemy też zobaczyć w arkuszu wszystkie zlecenia, jak one wyglądały, jaka była cena wejścia, jaka była cena wyjścia, o której godzinie, w jakim czasie, tak, było wejście i w jakim czasie było wyjście. Także jest to bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Spotkałem się też z czymś takim, że niektórym po włączeniu właśnie przyciskiem File, tutaj bierzemy Connect, po próbie podłączenia do Market Replay Connection nie wyskakuje to okno, czyli tak naprawdę nie ma możliwości zawierania transakcji, bo nie ma możliwości włączenia odtwarzania rynku. Jest tego pewna konkretna przyczyna, znaczy trudno mi powiedzieć, czy jest to jakiś tam błąd Ninja Tradera, czy też on gdzieś tam w trakcie sobie takie rzeczy tworzy. Ja zaraz powiem, jak sobie poradzić, gdy coś takiego się dzieje, że to okienko nam nie wyskakuje.
Otóż NinjaTrader cierpi na taką przypadłość. Oto, nie wiem, czy jest to błąd, czy jest to jakieś zaplanowane działanie. W każdym razie przez to nie chce działać czasem właśnie ten Market Replay. Jeśli wejdziemy gdzieś tam, zawsze przy instalacji NinjaTrader stworzy swój folder. U mnie to jest użytkownicy, Jerzy, moje dokumenty NinjaTrader 7. Tak to wygląda w Windowsie 7. W innych wersjach systemu może to troszkę inaczej wyglądać, ale w dokumentach właśnie znajdziecie ten folder NinjaTrader 7. I w tym folderze jest znowu folder Workspaces, czyli to obszary robocze, które gdzieś tam zapisujemy. I czasem w tych Workspaces, jeśli jest ten oto plik Workspaces poprzedzony podkreślnikiem, to takie rzeczy się dzieją, że nie chce się włączyć. Jeśli nie chce się włączyć, zajrzyjcie do tego folderu. Jeśli jest ten plik, to go wyrzućcie. Jeśli się włącza, to nie wyrzucajcie tego pliku. Ale jeśli się nie chce włączyć, to wyrzucenie tego pliku nie popsuje Ninja, a jednocześnie umożliwi Wam korzystanie właśnie z tego narzędzia. Świetnego skądinąd. Także tyle na dziś. Dziękuję za uwagę, zapraszam do odwiedzin bloga i przeglądania go, bo wiele rzeczy już zostało powiedzianych i napisanych, natomiast ciągle dostaję pytania o jakieś rzeczy, które już gdzieś tam opisywałem. Warto zajrzeć na mapę witryny, zerknąć, co tam już jest, bo być może odpowiedzi na pewne pytania już są na blogu. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.